Yo, siemano, z tej strony Olo. I dzisiaj nagrywamy odcineczek z gry Castle Story. I idziemy właśnie w poprzednim odcinku od, y, dwa ataki od, odparliśmy, chyba tak to się mówi. <coughs> I weź to odłóż. Dobra, mamy jednego kusznika, bardzo fajnie. Tutaj możemy robić chyba drugiego, nie? Okej, tutaj łuczników już raczej robić nie będę. Uuu, kryształki. Okej, okej. Okay. Nie, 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 nie. No już robicie tych rycerzy, to róbcie. Mieliście to robić. <coughs> Kurczak. Kurczaczki pieczone, no tak nie miało być. Dobra, mamy rycerza, więc fajowo. Dobra, ty sobie budujesz, a ty chodź tu. <coughs> Ładnie, dwie delmiochy sobie tutaj pracują. Okej, dobudujmy tutaj może o. Dobra. Ja chyba wiem, czemu wy tego nie budujecie. O. Nie, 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 to miało być tu. O, tak.
<coughs> Albo w sumie to się bardziej z tej strony w sumie przyda, nie? O, robicie ładnie kusznika, widzę. Ej, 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 bratku, co, co, co tu drewno robi? Chodź. Zabieraj te drewienko i kładzie tu. I bierz to. I kładź to tu. Odłóż to tu. Dobra. I mamy drugiego kusznika. Bardzo fajnie. Mamy siedmiu, siedem delm i siedem rzeczy do obrony. Fajnie. Wszyscy, wszyscy będą mogli coś robić. Subcio. Nie, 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 nie chcę, nie chcę. Wiecie, wiecie co, zniszczcie to. To jest takie useless trochę, te drzwi są. O, i tutaj mogę coś takiego zrobić. Albo nie niszczcie tych drzwi, niech będą. Nie, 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 tu. O, idealnie. Tylko że no właśnie, zno-, znowu to się dzieje. Nie, nie. Zniszczcie to. O Jezus Maria.
W sumie nie, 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 nie. O, tutaj. No, niszczyć mi to. Wiem, gdzie popełniłem błąd. Co? O! Zbroimy się, panowie. Jak tam ten murek tutaj? Bardzo ładnie. Dobra, więc chodźmy tu. <coughs> A wy sobie idźcie tu. O Boże, wy macie autyzm. Atakować, atakować. No i ładnie. Jeszcze jeden? Ciekawe gdzie. O, idzie zagubiona duszyczka. Dobra, wy się już odłóżcie.
Oni sobie z nim poradzą. Ej, a czemu tu nie ma pojedynczych tych? Ej, no. Dobra, to już można usunąć. Oj. To można sobie zrobić. O, mamy nową delmę? No, ej. Mamy. Kto już to taki? Juliet! Siema, Juliet. Co te żelazo tu robi? Czemu jesteś zły? Ej, panie. Nie, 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 nie. Back to game. Pauza. O, czemu jesteś zły? Ej! Kto, co, co to jest za delma? Co to jest za delma taka zła? Ej! Ale on ma ładne oczka. Ładne, ładne, ładne są te delmy. Kto to jest? Juliet! <laughs> Najmłodsza delma nasza jest zła. O nie. Fajnie, że tędy już nie idą. <coughs> To mnie bardzo cieszy. To jest fajne. Dobra, zróbmy sobie coś takiego. I możemy zrobić jeszcze sobie coś takiego. Nie wiem, jak wy to zrobiliście i nie chcę wiedzieć. O, proszę mi zrobić coś takiego. Albo nie, bo to i tak będzie później usuwane, to... O.
Na razie te schody zróbcie. Ale później one zostaną usunięte, to żebyście wiedzieli, nie? Dziesięciu typa zabiliśmy już. Ośmiu średnich i dwóch malutkich. Okej, ja bym chciał tutaj wieżę taką postawić, taką gigantyczną. Oj. Ladżek. O, ściemniło się. To zły znak. O, poproszę tutaj coś takiego wstawić, będzie ładnie. <coughs> Yy, dobra, ja mam chyba wszystko na to, nie? Planki nie ma, plankę ma, planki mam, no kryształy mam, iron mam, fabrik mam, no i glass też mam. Mogę zrobić w sumie, czemuż by nie. Proszę mi to usunąć. I zaraz będzie fala. Za trzy i pół min-, za trzy minuty trzeba będzie się zbroić. Tak powiem. Po co ci te deski mi wytłumacz? Odkładaj to. Ja nie mam pojęcia, czemu wy macie te torby na plecach i to dźwigacie, ale nie będę się pytał was o to.
Hmm. Skończyło się. I będziemy czekać. Ilu ja mam rycerzy? Jednego. To róbmy drugiego. I od razu jeszcze dwóch kuszników. I to mi usunąć. Tu idziesz. <coughs> Dobra, tutaj ładna bramka się szykuje. Zniszczcie te drzwi. Tutaj wstawimy o takie. Oj, to, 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 to nie chcę tego. A to jedno, idealnie. Dobra. Appli. O, już mam rycerza kolejnego, fajnie. O, i mag się... Czemu on to... Chwila, chwila, chwila. Pauza. Czemu on to gry... Chwila. Czemu on to ma w zębach? On to ma w zębach, ręce ma tutaj tak. No nie pytam, czemu on się zachowuje jak pies. Ale mamy maga. Mamy maga. Dobra, panowie, bo trzeba się zbroić, ej. Albo nie, chodź tu. O, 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 nie się, to weź się uzbrój w tego. I wy idziecie tu. Ty, ej, ej, ej. Idziesz razem z nimi. Ty. Ty. Chodź tu. Nie ma czasu, chodź tu. Znaczy nie, ty idziesz tu. Ty idziesz tam. Ej, ty, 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 chopie, gdzie ty idziesz?
Dobra. Ty idziesz tu. A ty będziesz craftował mi tutaj kuszników. Dobra, nie... O, proszę bardzo, tak. Ej, ty strzelasz w niego. Dobra. I idźcie się odłożyć. Dobra, tutaj jeszcze drzewka do niszczenia są, więc fajnie. No bo dobra, to później zniszczymy. O. Tak, o. Myślę, że tam już chodzić <laughs> raczej nie będziemy.
I spytajcie, dlaczego niszczę te drzwi, skoro tutaj stawiam kolejne. Ponieważ tutaj chcę stawić te, postawić takie drzwi. Gdyby te zostały zniszczone przez tamte potwory, a tutaj postawić mocniejsze. Yy, więc no, no zniszczcie te drzwi, bądźcie dobrymi delmami. O, tutaj chcę postawić te. No, niszcz. Halo, ej. Kolego, dzięki. Już kolejny kusznik się wykuł? Mm. Czyli mamy... Czekaj. Serio? Mamy dziewięciu aż? Jak ja mam ośmiu typa tylko. <coughs> To było żelazo? To było żelazo. U. Ej, a czemu nie odstawi... Co za da... Nie będę tego komentował, nie? Że biegnie tu, a włożyć to tu, bo my, my żelaza nie mamy. Super. To trzeba wyruszyć na, na poszukiwanie żelaza, nie? Ty. Idziesz robić to. Nie, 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 nie. Tu jeszcze dwa te macie. Dobra, to ja zrobię tak, żebyście mieli troszkę więcej do robótki. I mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jak się spodobał, to stawcie łapę w górę, suba i dzwona, a ja kończę. Elo!